Ignacy Karpowicz. Sońka. Gdy Igor przekraczał próg kuchni, Sonia zerknęła na niespodziewanego gościa i zrozumiała w błękitnym, jaskrawym jak czerwień gila olśnieniu, że tego gościa wypatrywała od wielu lat, od bardzo dawna, od końca wojny, który okazał się końcem jej życia. Wojna ją zniszczyła, lecz jej nie złamała. Zrozumiała, że patrzy nie na królewicza, tylko na anioła śmierci, że będzie mogła opowiedzieć swoją historię, wystawić swoje uczynki na zważenie. Zrozumiała, że z ostatnim słowem zgaśnie w niej słabe, pełgające światełko. I rozmawiali długo w noc, a potem nie żyli długo, długo i nareszcie szczęśliwie, poza pamięcią. Sonia zrozumiała, że dlatego tak bardzo się ucieszyła. Dlatego, że zstąpił w jej progi anioł najprawdziwszy, a nie wyżebrany w cerkwi. Sam źródłosłów anioła, posłaniec, malak, wieść kończąca. Wskazała na krzesło. Królewicz zasiadł bez słowa, a ona szczęśliwa nalała mleka do emaliowanego kubka. Na stole postawiła achłatki, smażone rano mączne placki, pyszki. Z kredensu wyciągnęła swój największy skarb, zarezerwowany dla najważniejszych gości, takich jak baciuszka albo Bóg. Metalowe pudełko z czekoladkami. Sonia zdarła folię z serca, by serce otworzyć. Najpierw to czerwone, ze złotym napisem i czekoladkami, a później to suche jak żołądź i nieme jak łabędź z pomiędzy żeber i bez podpisu twórców.